Środa, 27 tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu święty Paweł tłumaczy w liście do Galatów o tym, jak wyglądały początki jego po nawróceniu i jego kontakty również z Jerozolimą, z tymi, którzy są uważani za filary Kościoła. I opowiada przy okazji bardzo ciekawą sytuację, jak to publicznie ochrzanił, zwrócił uwagę Kefasowi w Antiochii. Otwarcie mu się sprzeciwiłem, pisze Paweł, bo na to zasłużył. Otwarcie się sprzeciwiłem papieżowi, bo na to zasłużył. Jestem przeciwko temu, który jest filarem Kościoła, bo na to zasłużył. Otóż Piotr inaczej się zachowywał wtedy, kiedy byli poganie, był z nimi, jakby można powiedzieć, rozmawiał, wszystko było w porządku, skoro przyszli Żydzi, to zaczął się troszeczkę od nich odsuwać i w to udawanie również wciągnął innych ludzi, stąd Paweł sprzeciwił się, bo mówi, no nie może tak być, no nie może tak być, że nie jesteście fair, nie jesteście w porządku wobec ludzi. Paweł, który był prześladowcą chrześcijan, Paweł, który ma na sumieniu wiele rzeczy, nie boi się sprzeciwić otwarcie temu, który jest filarem, który jest opoką Kościoła. Bardzo mocne wydarzenie, bardzo mocne w tym sensie, że pokazuje, że nawet jeśli masz grzechy, nawet jeżeli masz wiele na sumieniu, ale te rzeczy odpokutowałeś, masz prawo zwrócić drugiemu uwagę. Masz prawo zwrócić uwagę nawet komuś, kto jest najbardziej ważny. Masz prawo, bo w ten sposób przyczyniasz się do tego, żeby pewne rzeczy zostały usunięte, żeby pewne rzeczy zostały zmienione. Piotr jest niesamowitą postacią, która pokazuje, że tak naprawdę w życiu dorastamy cały czas do świętości, nawet wtedy, kiedy mamy największą władzę i kiedy jesteśmy na szczytach, może nam ktoś zwrócić uwagę. Wydaje się, że dzisiaj bardzo rzadkie jest to, że owszem, zwracamy uwagę tym, których nie lubimy, tych, których ścigamy, czy jesteśmy ich jakoś wrogami. Natomiast jeśli kogoś lubimy, albo jeśli ktoś jest ważny, to mówimy nie, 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 absolutnie Ojcu Świętemu nie można zwrócić uwagę, papieżowi nie można zwrócić uwagę, biskupowi nie można zwrócić uwagę, proboszczowi nie można zwrócić uwagę, ojcu, matce, bratu, siostrze. To jest wielkie pytanie do naszego rachunku sumienia. Czy my mamy świadomość, że mamy prawo, a może nawet nieraz obowiązek powiedzenia, że coś nam się nie podoba. W psalmie 117, bardzo krótkim, jednozwrotkowym, psalmista mówi, że potężna nad nami jest łaska Pana. Chwalcie Pana, bo potężna nad nami jest Jego łaska. Hesed, czyli miłosierdzie, miłość, łaska, życzliwe nastawienie. Ona jest potężna i hebrajski czasownik gawar oznacza kogoś, kto jest mocny, ale ktoś, kto po prostu jest mocny, bo przeważa, przewyższa coś innego.
Czyli ta łaska Boża przewyższa nasz grzech. Ciekawe, że po raz pierwszy w Biblii pojawia się czasownik gawar wtedy, kiedy opisywany jest potop, jak wody zalewały ziemię i one się podnosiły coraz bardziej, to przewyższyły pagórki, przewyższyły po prostu szczyty gór, były wyższe od najwyższego punktu na ziemi. I tak jak wody potopu zalały całą ziemię, przewyższyły, jak powie autor biblijny, gawar, tak gawar, tak łaska Pana przewyższa wszystko, każdy nasz grzech. Każdy nasz grzech, każdą naszą słabość, każdą naszą nieudolność. Bóg jest większy, Jego miłosierdzie jest większe niż nasza nędza. Żebyśmy nie dali się po prostu wciągnąć w jakieś gry, walki, jakieś niesnaski, jakieś przekonania, że ludzki grzech jest w stanie zniszczyć czy zatopić Boże miłosierdzie. W Ewangelii opowiada Łukasz ten fragment, kiedy uczniowie proszą Jezusa, żeby ich nauczył modlitwy. Ciekawe, że chcą nauczyć się modlić. Jezus już chodzi z nimi kilka rozdziałów, jeszcze ich nie nauczył modlitwy. Pewne modlitwy pewno umieją już, przecież nie są ludźmi niewierzącymi. Ale Jezus odpowiada pozytywnie na tę prośbę i uczy ich modlitwy, modlitwy pańskiej, modlitwy, którą znamy wszyscy, którzy codziennie odmawiamy. I modlitwy, która jest absolutnie hitem, można powiedzieć, na świecie, bo jak mówimy, że Despacito osiągnęło kilka miliardów odsłon rocznie, to można powiedzieć, że modlitwa Ojcze Nasz zyskuje przynajmniej kilka miliardów odsłon dziennie. Miliard chrześcijan na świecie codziennie nie tylko raz mówi Ojcze Nasz. Codziennie kilka miliardów razy ziemia słyszy tę modlitwę, której Jezus Chrystus nauczył nas 2000 lat temu. Modlitwę przepiękną, bo zaczynającą się od bardzo prostego słowa Ojcze. Mógł Jezus powiedzieć Panie, mógł Jezus nas nauczyć modlitwy od słowa Boże, mógł Jezus powiedzieć Wszechpotężny, mógł Jezus nauczyć jakiegokolwiek zwrotu, ale wolał z tych wszystkich Pan, Nauczyciel, Bóg Wszechpotężny wybrać jedno słowo. Tata, Abba, Abba, Pater, Ojcze, Ojcze, Tato. Mieć świadomość, że Bóg jest Ojcem, mieć świadomość, że On nas zrodził, mieć świadomość, że bez Niego nie byłoby naszego życia, mieć świadomość, że On nas uczy, wychowuje, że nas prowadzi, mieć świadomość, że nas kocha, kocha jak rodzice własne dziecko, to jest podstawa wszelkiej modlitwy. Jak nie będziemy mieć takiej wiary i przekonania, że zwracamy się do kogoś, kto jest bliski jak rodzice, kto jest kochający jak rodzice i bez których nie bylibyśmy na tym świecie, ciężko nam się będzie o cokolwiek po prostu modlić, czy jakkolwiek zwracać. Nie zwracamy się do Boga jak do skrzynki automatycznej na to, żeby nasze modlitwy wysłuchiwała. Nie zwracamy się jak do jakiejś petycji albo dalekiego Boga, który nie wiadomo gdzie jest na planetach potężny. Każdą modlitwę zaczynamy od tej świadomości, że jesteśmy dziećmi. Jesteśmy dziećmi, którzy stoją przed ukochanym tatą, przed rodzicem, bez którego nie byłoby nikogo z nas.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.